Spełniłam największe marzenie mojej siostry, ale od początku. Kilka dni temu Travis Scott ogłosił swój koncert w Krakowie, drugiego lipca w Tauron Arenie. Ja osobiście nie jestem jakąś mega super turbo fanką, bardziej go w sumie słuchałam kiedyś, jak chodziłam do liceum, ale nadal go czasami słucham. Jednakże o wiele więcej słucha go moja młodsza siostra. No i ogólnie rzecz biorąc, ja od początku miałam taki plan, żeby kupić jej ten bilet, tak żeby ona o tym nie wiedziała, wiecie, o co chodzi. Ja wiem, że to graniczyło z cudem, ale jakimś sposobem ja kupiłam ten bilet w cztery minuty. Dosłownie dziesiąta cztery, ja już miałam bilet. I to był, widzowie, znak, że musiałam po prostu być na tym koncercie. No ale kontynuując. Na drugi dzień znowu była sprzedaż biletów i Eliska prawie kupiła ten bilet. Czajcie to? W sensie serio mało brakowało, ale na całe szczęście ja dysponowałam pieniędzmi, więc jakoś się nie udało, zablokowało jej płatność, nie wiem, po prostu udało się tak, że ona nie kupiła tego biletu. No i teraz możemy zrobić jej niespodziankę. Co prawda ona już urodziny miała, ale dzisiaj robi imprezę taką dla rodziny, więc ja mam w planach zrobić tam niespodziankę. Przyjechać. Nikt ogólnie nie wie, że ja tam przyjadę poza moimi rodzicami. No i jakoś, słuchajcie, to wymyślę tak, żeby dać jej ten bilet tam przy wszystkich, ale jeszcze nie wiem jak. Jednakże zanim to muszę iść do pracy, w sensie na praktyki do muzeum. I trochę mi się nie chce, bo jest niedziela, ładna pogoda, ale damy radę, widzowie. I pamiętajcie, żeby oglądać ten odcinek do końca, żeby zobaczyć reakcję Eliski na te bilety, bo ona jest totalnie święcie przekonana, że nie jedziemy. I ona ogólnie strasznie płakała, w sensie płakała, no była załamana, nie wiem, czy płakała, możliwe w sumie, ale no była załamana, że nie jedziemy na tego Travisa, mm, a tu jednak jedziemy! <laughs> I ja wam powiem, że ja sama się jaram tym koncertem, w sensie, nie wiem, myślę, że jest szansa, że umrę, ale oby nie. Jakoś to będzie chyba. <laughs> A tutaj jest przygotowywane śniadanie, żeby przeżyć jakoś ten dzień. To jest outfit na dziś, w sensie mm, buty specjal będą, e, nie klapki, ale taki, widzowie, niedzielny, fajny, mam nadzieję, że fajny outfit. Chyba git, nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co myślicie. Dobra, jem śniadanie i zaraz tam jedziemy. Jezu, ale ja nie wiem, jak to będzie. Jeżeli chodzi o jakieś update'y z mojego życia, no to mm, cóż, piszę cały czas pracę licencjacką, idzie mi kiepsko, w sensie mam jakieś piętnaście stron, zostało mi dwadzieścia stron i do końca maja muszę oddać pracę, więc nie wiem, jak ja to zrobię. Ale okej. Przez ostatni tydzień nagrywałam zapas na kolejny tydzień, ponieważ chłopaki sobie polecieli na Teneryfę i musieliśmy zrobić zapas filmowy, także mam filmy nagrane do niedzieli następnej, na, mam jakby siedem filmów na zapas mam, więc to jest bardzo dużo. I co jeszcze, zaczęłam brać antybiotyk i różne maści na trądzik, ponieważ bardzo mi się pogorszył i jest już lepiej, także bardzo fajnie, cieszy mnie to, że już nie wygląda aż tak źle. No i co? I coś jeszcze miałam w głowie, ale... Ale to chyba tyle, no. Nic ciekawego się nie dzieje. Bo tak jak mówię, cały czas albo nagrywam, albo chodzę na praktyki do muzeum, albo... Mm, piszę pracę licencjacką, chociaż to pisanie mi, tak jak mówię, średnio idzie, ale trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że to się uda, bo nie chciałabym się bronić we wrześniu, chciałabym się teraz już obronić. A, ale naprawdę ciężko, zwłaszcza że ten temat jest bardzo trudny i No i... No i wygląda to jak wygląda. Ale to jest nieważne teraz, ważna jest teraz Eliska i to, jak przekazać jej fakt, że idziemy na ten koncert. W sensie, nie wiem, jak mam to zrobić. Na początku jakby, no chciałabym, żeby to było coś takiego wow, nie? Wiecie, żeby fajna była reakcja i w jakiś taki kreatywny to sposób zrobić, nieoczywisty, nie po prostu dać jej kopertę z biletami i powiedzieć, ej, masz, tylko jakby jakoś inaczej. No i myślałam o tym, żeby, nie wiem, <laughs> może to jest tak cringe'owe, ale żeby na przykład jakąś piosenkę od Travisa puścić i ja wtedy, wiecie, leci ta piosenka, mówię, Eliza, jedziemy na koncert, ale to w ogóle nie mam na to wizji. Więc to trochę odpada. Um, I myślałam również o tym, żeby zrobić kalambury. Ale jakby kto z nas będzie grał w kalambury, nie? I, i że wiecie, tak jak Friz i Wersow ogłosili swoją ciążę, to ja chciałam właśnie coś takiego zrobić, ale z koncertem Travisa Scotta. Ale dobra, to chyba nie jest dobry pomysł, więc wymyślałam coś bardzo oryginalnego. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że siedzimy z rodziną, ja nagle mówię, że muszę coś ogłosić. I wszyscy sobie myślą, nie, ciąża, albo wyjeżdża za granicę czy coś, rzuca studia. A ja wstanę, powiem, żeby Eliska tutaj przyszła obok mnie, bo będzie mi łatwiej ogłosić to jakby, wiecie, razem z nią, no nie. Eliska też nie będzie wiedzieć, o co chodzi. No i ja tak, wiecie, stoję i wszyscy już myślą o najgorszych scenariuszach, a ja im mówię, że jedziemy na koncert Travisa Scotta. I jakby reakcja Elizy wtedy, wiecie, o co chodzi. Więc wydaje mi się, że to będzie spoko. Muszę przedstawić ten pomysł mojej mamie. Mm, no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że git, widzowie. I że się ucieszy i że będzie fajna reakcja, a nie, że na przykład ej, co jak się okaże, że Eliza też kupiła bilety i ona też mi da bilety. To będzie crazy. Dobra, nieważne. <laughs> Zbieramy się, ja jem śniadanie i lecę na praktyki. I praktyk raczej nie będę nagrywać, tam się nie dzieje nic ciekawego um, dzisiaj, więc później się widzimy po praktykach około godziny szesnastej, więc no, a jest dziesiąta. Do zobaczenia za sześć godzin.
Dobra widzowie, jest godzina osiemnasta. Właśnie przyjechałam e, pociągiem i moja wspaniała mamusia odebrała mnie <laughs> razem z moją ciocią e, z dworca. I teraz tak, moje drogie, sprawa wygląda następująco. Muszę Elizie powiedzieć, że kupiłam jej bilet na wymarzonego artystę. Rozumiecie? Jej wymarzony koncert. I wymyśliłam to, że zrobię to tak, że po prostu stanę, no nie, na środku i powiem wszystkim, że muszę wam coś powiedzieć. I wy wszyscy, ja w ciąży jest, nie? Rzuca studia jakieś scenariusze. I ja nagle mówię, w sensie wiesz, Eliza będzie obok, bo jej powiem, żeby była przy mnie przy tym. I ja mówię, jedziemy na koncert Travisa Scotta. Aaaa, czajcie to, dobre?
Hmm.
Nie mam innego pomysłu, myślę, że tak najlepiej to ogłosić, więc tak to zrobimy, widzowie. A ja jestem trochę zmęczona i głodna. Mam nadzieję, że jedzenie w domu jest. Please.
Prażone gotowe.
Cudownie, cudownie, widzowie.
Hej!
No dzień dobry.
Hej! Siema! Cześć! Wow!
Zrobiliście pranka, tak?
Cześć, pies! Czekaj, bo ja nie mam rąk. Cześć!
Cześć, panie.
Siema. Cześć, za wszystkiego najlepszego.
To co?
Nic no, przyjechałam do ciebie, niespodzianka. Spodziewałaś się mnie?
Nie.
W końcu, pierwsza niespodzianka udana.
No, pierwsza jest niespodzianka.
Cześć. Dobra, więc chciałam wam powiedzieć, że jedziemy na koncert Travisa Scotta, bo kupiłam bilety.
Co? Kupiłaś bilety?
Nie, tylko nie.
Juhu, jedziemy na koncert!
Tak.
Serio?
No, jedziemy.
Kiedy?
No jedziemy, dzień przed tobą, jak ty próbowałaś.
Co?
No, jedziemy.
Ale skąd miałeś pieniądze?
Miałam, no. Jedziemy, zabieram się na koncert Travisa.
Fajnie.
A kto to jest? Taki aktor.
Co to za kon...
Taki te budowlanie.
Iza.
Dobra, wkręciła się.
No, na płytę kupiłam, więc możliwe, że umrzemy, ale mam nadzieję, że przeżyjemy to.
Ona cię tak kręciła, jak Artur nas zbudował. zbudował.
Fajnie.
Tak? Cieszysz się?
No.
Mm.
No, Ale co to ma wspólnego z tymi bocianami, co tu latało?
<laughs> <laughs>
Bo dalej nie. Fajnie.
Cieszysz się?
No.
Tak.
Nie.
Oficjalnie mogę to powiedzieć, że jedziemy na Travisa. Czy się cieszysz? Czy się cieszysz?
Cieszę się, e, to było moje marzenie. Jestem pewna, że przez cały koncert
No,
że przez cały koncert będę płakać. E, Paweł przyjechał? Tego nie...
cześć chłopaku Elizy. Chłopak Elizy idzie z nami. Więc widzowie, no tak to wygląda, no. Mam nadzieję, że ci się spodobał prezent.
No. A to był prezent?
Nie, to nie był prezent.
No to...
<laughs> To była niespodzianka.
Okej.
E, nie no, ogólnie rzecz biorąc to cieszę się, że jedziemy w sumie, bo sama bym nie pojechała, a wiem, że ty bardziej chciałaś niż ja, więc...
No ja sama też bym nie pojechała, nie?
Wiadomo, nie, tam można zginąć. Ja ogólnie mam, mam nadzieję, że nie zginiemy w pogo, a jeżeli będzie jakieś trzęsienie ziemi, to sorry. To my, to my.
Ale fajnie, cieszę się.
Też się cieszę.
Taka satysfakcja, wiesz o co chodzi.
No wiem, to jest tak super.
Wiesz, że w sumie to już nigdy nie będę miała siedemnaście lat i nigdy nie będę mogła iść drugi raz na koncert Travisa, nie?
No, no tak, też tak myślę i no nie wiem, no ja się mega jaram, więc mam nadzieję, że ty też się jarasz i się cieszysz.
No. To.
<laughs> Będzie tak mega super, nie no, mega fajnie, cieszę się strasznie.
No, ja też.
Potężny koncert i fajnie, że mogłam ci spełnić twoje marzenie, no.
Spełnić marzenie.
Ale powiem ci, że jak jechałam tramwajem ostatnio, chyba przedwczoraj, to włączyłam sobie film.
No. No.
Nie, Circus Maximus.
No.
No i tak sobie, wiesz, jadę, słucham tego i zaczęłam płakać. O, cześć Paweł. I zaczęłam płakać, bo jakby wzruszył, wzruszył mnie fakt, że mogę sobie pozwolić na to, żeby pojechać na koncert, to jeszcze z tobą.
No to Paweł, który też będzie jechać. Nie widać cię, ale możesz powiedzieć cześć do kamery czy coś.
Cześć.
<laughs> No. Super. <laughs> To był jego debiut, to był jego debiut, Eliza. Cześć.
Cześć.
Dobra, ale się cieszysz, tak?
No, cieszę się.
Super. Też się cieszę.
Wow, jestem już w Krakowie, wróciłam. Był to szybki widzowie wypad, dosłownie na trzy godziny byłam w domku. Mm, ale co jest śmieszne, zapomniałam <laughs> zabrać kamery. Czajcie to, w sensie w tym pośpiechu i w tej ekscytacji totalnie o tym zapomniałam i kamera została, więc wszystko nagrywałam w domu telefonem, ale mam nadzieję, że nie przeszkadzało wam to jakoś bardzo. No i cieszę się, że niespodzianka się udała i że e, Eliska ma ten bilet. No fajnie, teraz się mogę doczekać, jak już ona wie, to razem możemy wajbować do tego i wiecie, razem cieszyć się z tego, że idziemy na ten koncert, to jest bardzo fajne. Także strasznie się cieszę i no w ogóle fajnie. Mega fajnie. No i co? No i to tyle w sumie z tego vloga. Był to taki krótki vlog, ale w sumie bardzo przyjemny. Mam nadzieję, że wam się podobało i że chcecie więcej vlogów na tym kanale. I ogólnie mam nagrane kilka już, tylko że one czekają na montaż, a nie mogę montować przez to, że mam bardzo dużo na głowie. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No ale słuchajcie, w wakacje na pewno więcej vlogów będzie się pojawiać. Ja idę spać. Życzę wam słodkich snów i dajcie znać, czy widzę się z kimś razem z Eliską na Travisie Scotcie w Krakowie drugiego lipca. Trzymajcie się widzowie, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaki, pa pa!